Hej, na wstępie chciałabym dodać, że nagrywamy to setny raz, bo cały czas się nam coś nie udaje. Albo...
Jeszcze na wstępie chciałabym dodać, żeby tego nie słuchać na słuchawkach, bo będziemy się drzeć.
No rel.
Hejka! Tu podcast o wszystkim i o niczym i dzisiaj opowiemy o nocowance na trampolinie!
Sofii właśnie coś odbiło.
Jakbym... Nie wiem co, ale dobra. Opowiadajmy dalej. To było miesiąc temu, po zakończeniu roku szkolnego.
No właśnie, to było po zakończeniu roku szkolnego. Stwierdziłyśmy, że idealnym pomysłem
Będzie zaproszenie Nati, Mary, w sensie Mary to tam była, i Władysławy.
i Władysławy.
Tak, no i na działkę byłyśmy już z Marysią i przyjechała Nati. Chciałyśmy zrobić, ogólnie chciałyśmy najpierw zrobić taki cozy przestrzeń, zasłonić sobie, żeby było lepiej do spania i ogólnie przyszedł nasz dziadek i powiedział, że on może to całe zrobić i okazało się, że cała nasza praca na marne. A teraz czołówka.
Tak, bo... Czekaj, nie. Jeszcze przed czołówką chcę dodać, że to był generalnie sufit. Robiłyśmy, składałyśmy z godzinę te koce i spinałyśmy spinaczami. I okazało się później, że macie narzuty do...
Nie, to był taki namiot ala jakby coś, jakoś narzutę namiot, no i czołówka.
No do... Okej, jest po czołówce.
No więc, tak jak słyszeliście na samym początku, wstępie, nie przemyślałyśmy wszystkiego, ale w końcu Władysława przyjechała i nas pocieszyła swoimi przekąskami, które przywiozła.
A co przywiozła?
Jakieś chipsy? Coś tam? Nie jem chipsów.
No chipsy.
Ogólnie nie osądzać mnie, nie jem chipsów. Wiem, jestem dziwna, wiem, wszyscy mi to powtarzają. Dalej. Może Mary by się odezwała?
No właśnie.
Więc mnie to nie ma, bo mnie boli noga.
<laughs> Aha.
A o tym opowiemy w innym podcaście.
Ale nie, opowiemy o tym później.
Tak, więc ogólnie bawiłyśmy się w basenie.
To może ja teraz zacznę mówić. Tak. Wchodziłyśmy do basenu jakieś 2 razy. A, w ogóle dziewczyny, grałyśmy w grę MMS.
Polega ono na tym, że jak losujesz MMS-a i jest jakiś kolor, to jakiś kolor oznacza, co masz zrobić. Na przykład czerwony to jest prawda, pomarańczowy to wyzwanie, żółty to Kiss, marry, Kill, nie wiem, zielony to
To napisz wiadomość do...
Napisz wiadomość, no.
Koleżanka pisze wiadomość z twojego telefonu do kogo tylko zechce.
dokładnie, albo nie wiem.
To było okropne. I ja miałam to parę razy. I naprawdę nie chcielibyście tego przeżyć.
Każdy to miał parę razy.
Każdy to miał, no. A ja miałam raz wyzwanie. I na tym polegało, że dziewczyny mi wymyśliły, że mam wskoczyć w ciuchach do basenu.
No, było szczęśliwie, fajnie. Wszyscy byli zadowoleni.
Mhm. Tylko nie ja.
Nie skomentuję tego, po prostu zostawmy to i idźmy dalej.
Dobra. Co później robiłyśmy? <laughs>
Nie pamiętam, było za dawno.
Przewińmy do...
Mam słabą pamięć, może tak będzie.
Było z 30 stopni. Z 32.
Jezu, było gorąco.
Tak, tylko że miało być gorąco w zimę, a było lodowato.
Było tak.
W
W
W sensie
nocy.
nocy. <laughs>
w nocy, właśnie
Trzeba będzie chyba to nagrać od początku.
Nie, nie będzie trzeba. Dalej. <laughs> Przyjechała właśnie do nas później Władysława. I
Uwielbiam, jak ją nazywamy Władysława.
ja też. No.
No, powinniśmy sobie też zrobić takie ksywki.
Przejdźmy do nocy może. Będzie łatwiej nam opowiedzieć, bo w dzień w sumie tak się działo za dużo. No więc tak. No więc w nocy było mniej niż... Nam się wydawało, że było mniej niż... Ile mniej niż 18 stopni mogło być.
No miało być 17, a było chyba 13.
5.
Nie no, ale było tak tragicznie zimno.
Było lodowato.
Okropnie było.
Cała się trzęsłam.
Wszystkie zrobiliśmy taki kokonik, się przytuliłyśmy, było nam tak zimno. No.
Tak. I próbowałyśmy zasnąć powiedzmy przez takie 20 minut.
No i Władysława mnie obudziła w jakiejś pierwszej.
Nie, to była 24:30?
To 00:30, a.
No.
No i Władysława jakby zaczęła tańczyć
Tak, coś nam odbiło wszystkim. Władysława <laughs> zaczęła skakać na trampolinie z tymi wszystkimi rzeczami.
materacem, różnymi kołdrami, lampą, ładowarką.
I chciałabym dodać, że wcześniej się uczyłyśmy tańca Shimmer i Shine i zaczęłyśmy...
Więc Władysława zaczęła tańczyć ze mną.
Tak, tak, a ja...
The genius in the bottle, up in the source,
<clears throat>
Co?
shimmer and shine.
Nie pamiętam, jak to leciało.
The genie's in a bottle, up in the story star, shimmer and
Oh.
And Shine.
shine. Oh, the first. Nie pamiętam, jak to było dalej.
No tak czy siak. <laughs> Zaczęłyśmy tańczyć, a później zaczęłyśmy się wydzierać do piosenek.
Tak.
Tak. Mhm. No i w sumie później poszło... Nie, jeszcze siedziałyśmy i patrzyłyśmy, co Mary robi w CapCucie.
Nie robiłam w nocy nic.
Robiłaś!
Nie.
Z konikiem robiłaś.
Nie pamiętam nic.
Cicho teraz. Teraz ja powiem, że dziewczyny dostały ode mnie pobudkę o 6 nad ranem.
Tak. Dokładnie tak. Nigdy chyba tak wcześnie nie wstałam. Nie, raz wstałam o 5:20, ale to przez całą noc nie mogłam spać.
Czemu?
Nie wiem, bo przez całą noc w ogóle nie mogłam wtedy spać, więc... <laughs> Dzięki, Sofia.
Więc wracając do nocowanki.
Miał być to chyba, nie wiem, jakieś takie, nie wiem, challenge czy coś, bo nikt u nas w klasie tego nie zrobił, więc
Tak, byłyśmy pierwsze. Chyba byłyśmy pierwsze. Nie, byłyśmy pierwsze.
jeżeli ktoś z klasy to oglądał, mam nadzieję, że nie, to czy byłyśmy pierwsze?
Nie, wydaje mi się, że byłyśmy pierwsze. Dobra, ale to chyba wszystko już o nocowance na trampolinie. Bo za bardzo nie pamiętamy resztę.
Tak? Tak, ale chcę powiedzieć, że to jest chyba nasz najkrótszy podcast w życiu.
Tak, ale następny podcast będzie o obozach, ale to za chwilę może bardziej opowiem. A teraz, Mary, przedstawię Wam sytuację, co sobie dzisiaj zrobiła na parku trampolin. <laughs> Mary, opowiedz.
Nic. W sensie uderzyłam się.
Tak, tylko się uderzyłaś. Mogę to przedstawić, jak to wyglądało?
Tak, przedstaw, Sofii.
No więc my się z Natalką wzięłyśmy takie jakby takie gąbkowe pachołki.
Takie, no...
Takie jak są często zawsze na parkach trampolin. Takie, żeby się spychać.
Tak, takie.
Tak, i w ogóle nam się nie udawało zepchnąć Natalki i w końcu mi się udało jakoś Nie, ale Natalka mówi, że ja jej jakoś włożyłam nogę i ją tak podcięłam.
O. No bo mnie podcięłaś, kiedy spadałaś.
W każdym razie triumfowałam i nagle usłyszeliśmy, że Marysia płacze. W sensie krzyczy.
Nie płakałam.
No, krzyczy bardziej bym to nazwała. No i teraz to ja nie wiem, czy ja powinnam opowiadać, bo to tobie się stało.
No po prostu się ześlizgnęłam.
No i później troszeczkę się wystraszyłaś i zemdlałaś.
Fakt.
No. Ale powiem z gracją.
Fakt. To było upadanie jak na filmach.
To jest teraz szczerze...
Jak Elizabeth Swann, znacie tą część takie
Nie wiem. A!
Nie.
Piratów z Karaibów, polecam.
Tak, to wiem. Myślę, że prawie każdy oglądał Piratów z Karaibów.
Nie.
Nie!
Przecież oglądałaś, jesteś moją siostrą.
No oglądałam, ale nie każdy oglądał.
Okej, dobra. Więc to tak pięknie wyglądało. Bardziej z tymi oczami, tak uuu. Dobra. Nigdy nie widziałam, jak ktoś mdleje. Jest to przerażające. Nie polecam.
Jakieś w ogóle dziewczynki, które były na tych parku trampolin, one się tak zaczęły gapić, jak ja mdleję.
To prawda.
To było takie...
Tak, to było przerażające.
Nie, mnie to wkurzyło, że wtykają w nos nie swoje sprawy.
Nie, nie mówię o dziewczynach, mówię raczej o tym, jak Marysia mdlała. Więc tak jak mówiłam, nie polecam tego widoku. W sensie, ja wiem, że na pewno najgorzej mają ci, co mdleją. Bo pomimo, że Ania z Zielonego Wzgórza, znacie tą książkę, to jest lektura, pewnie.
No tak.
Pewnie to znacie, lektura.
Ona po prostu chciała zemdleć, bo to jest takie romantyczne. Myślę, że Mary tutaj obecna mogła mieć inne zdanie. I ogólnie patrzenie też na jak ktoś mdleje też nie jest przyjemne. Marysia miała takiego farta, że zemdlała na 5 sekund i się ocknęła. Nie wiedziała, co się dzieje.
Nie na 5 sekund, na 2.
No, coś takiego.
Ona jakby po prostu, powiedzmy...
Tak.
Ale nie, ale ona nie osunęła się i nagle jakby wstała.
Nie, nagle ją położyli i znowu usiadła jakby.
I się obudziła, no?
No w ogóle panie musiały ją złapać. A, oczywiście Mary, która zemdlała, nie wiedziała, że to wszystko się wydarzyło, co nie?
No.
A, i później musiałyśmy więc wrócić z parku trampolin i dziewczyny zjadły dosyć z mojego punktu widzenia niedobrą pizzę, a ja sobie zrobiłam inny obiad.
Jak była z sosem czosnkowym, to była dobra.
A, jeszcze oglądałyśmy Wednesday.
No.
Mhm.
Tak, w ogóle
Tak. Nie wiem, czy wiecie, ale wyszedł, pewnie jak to oglądacie,
chyba każdy wie.
Każdy wie, no.
to już wiecie, że jest drugi.
Już obejrzeli pewnie.
Drugi sezon Wednesday,
No,
Mhm.
którego...
genialny. Ale oglądałyśmy...
Nie, ja wolę pierwszy. Ja wolę pierwszy.
Tak?
No. Znaczy ja jeszcze nie wiem.
Ej, w sumie mi się podoba to wprowadzenie do tego całego Nevermore. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię.
Ja wolę tamto... Mnie tutaj wkurzają mnie tutaj tak bardzo dwie postacie.
Możecie mi.
Ten dyrektor i ta
No, ta ruda dziewczynka, podróba Wednesday, no ona jest strasznie wkurzająca.
podróba.
Ej, czy oni nas ci producenci nie pozwą za to?
Nie.
Nie, to są po prostu...
Coś ty.
Okej.
Dlaczego mieliby nas pozwać? Przecież po prostu mówimy...
Po polsku nie mówią.
Ci bohaterowie mieli być tacy wkurzający.
Tak.
Dobra.
Ale muszę przyznać, że rzeczywiście ten sezon jest trochę straszniejszy od pierwszego.
No, jeżeli można tak to nazwać, jest troszeczkę po prostu te sceny są lepiej tak uchwycone, żeby troszeczkę
Nie.
No.
zrobić sobie takie... Więc tak.
Fabuła mi się bardziej podobała w pierwszym, a tu jest lepiej nakręcony według mnie drugi.
Może, nie wiem, mi się fabuła super podobała w pierwszym.
A ja czekam na Lady Gaga. Ja najbardziej czekam na Lady Gaga, bo ona ma wystąpić.
A ona będzie od którego odcinka?
A nie wiem, ale w tych pierwszych czterech jej nie ma, czyli pewnie będzie w drugich czterech.
No, tylko są tylko 8 odcinków. A w ogóle będzie trzeci?
No nie wiem, zobaczymy, jak się skończy drugi. To poznamy, czy będzie trzeci. Bo po pierwszym od razu się wiedziało, że będzie drugi sezon.
No.
No dobra, jeszcze co mamy ciekawego do opowiedzenia?
To, że Marysia teraz siedzi i jest wkurzona na tą nogę?
No bo ja nie mogę ją ruszać. W sensie nie mogę chodzić, to jest takie wkurzające. I jeszcze do tego nie mam książki do czytania.
O, w ogóle wiem, że nie... Jakby, jeżeli ktoś nagrywa też podcasty, bo wiem, że nie można napisać nic w komentarzach, mamy wyłączone, nie pytać.
Włączyłam, włączyłam, włączyłam.
A, no dobra.
No dobra, to napiszcie w komentarzu jakąś książkę.
A, i nadal nie mogę sobie poradzić, jak wstawić na Spotify'a podcast.
Kurwa, potrzebujemy pomocy.
Też napiszcie, jak to wstawić.
Potrzebujemy pomocy bardzo.
Tak, bo zainstalowałam Spotify for Creators, ale dalej nie wiem, jak wstawić.
No, więc... A, no i jadłyśmy lody, czy to jest ciekawe, nie wiem, po prostu... No. <laughs>
O.
Co jeszcze robiłyśmy? Teraz nagrywam podcast, oglądałyśmy dużo Wednesday. I to tyle z dzisiejszego dnia i z notowanki.
Mhm. A proponuję, żebyśmy teraz porozmawiały, kto jakie oglądał bajki w dzieciństwie. Co ja oglądałam?
Ja wiem, że ja tyle gadam, ale muszę powiedzieć, że większości nie oglądałam. Bo jak byłam mała, to się wszystkiego bałam i po prostu Śnieżkę chyba obejrzałam dopiero w pierwszej klasie podstawówki.
O matko.
I no, większość Elzę i Annę też w ogóle.
Ale nas jakoś tak...
Nie, ja muszę wam powiedzieć, w sensie, no,
My się bałyśmy Elzy i Anny, no.
Ja Krainę Lodu obejrzałam... Nie, ja obejrzałam chyba nawet w przedszkolu.
ty się niczego chyba nie boisz.
W przedszkolu?
Ej, tak.
<laughs> Ale w ogóle, nie wiem, ja wiem, że to nie jest bajka dla dzieci, takie dzieciństwo, ale to nie jest bajka, to jest film, ale wiecie, że jak byłam w przedszkolu, to puścili mi zwiastun Harry'ego Pottera i ja się wystraszyłam.
Tak, i my się tego bałyśmy.
Myślałam, że Hagrid to Harry Potter i to jest jakiś po prostu horror.
Co?
A byłam, no wiecie, byłam w przedszkolu, a później, no wiecie, obejrzałam i wszystko skumałam.
Mhm, nie, to ja...
Ja jestem jakby mi się ostatnio tak znudził Harry Potter, ale teraz, jak go czytam, to mam taką ochotę go obejrzeć, jakby jestem największą fanką Harry'ego. W sensie nie samego Harry'ego, ale
Do samego Pottera, nie?
Tej książki, tej fabuły, no.
tego filmu.
No powiedzcie mi, że Draco jest cudny.
Wolę Harry'ego.
On właśnie, jak można?
Wolę Harry'ego, ale dobra, przejdźmy do tych bajek.
Cieszę się, że przeszłam do tego, że Draco jest cudny, Draco jest cudny.
Nie, przejdźmy do bajek.
Dobra.
Ja oglądałam w sumie Smurfy chyba?
Ja też oglądałam Smurfy.
Ja też.
W ogóle oglądałam Reksia kiedyś w ogóle.
Nie, ja nienawidziłam Rekcia. Zawsze bałam się, że coś się
Dlatego nie lubię. Ja lubię Reksia.
mu stanie, więc nie.
Wiesz, kogo lubiłam? Lubiłam takiego, Boże, jak to się, ci sąsiedzi, jak oni mieli.
No sąsiedzi.
Patty Matt.
A, ale sąsiedzi się nazywa ta bajka. Też oglądałam i Scooby-Doo oglądałam. Scooby-Doo też.
Ja nie.
Ogólnie, a jeszcze w ogóle, czego jeszcze nie oglądałam w dzieciństwie, to jest no...
Ja w ogóle nie oglądałam.
Shimmer i Shine oglądałam.
I my oglądałyśmy mega.
Ja oglądałam, a w ogóle Moanę, czyli Wajanę, przepraszam, jeżeli ktoś nie zna tej Wajanę,
A oglądałaś Księżniczkę Zosia?
Sorry, telefon mi spadł.
Vaiana obejrzałam też późno. Nie, w ogóle z dzieciństwa to ja kurczę, bo ja miałam w podstawówce francuski i ja uwielbiałam Biedronkę i Czarnego Kota, tylko że ja oglądałam w oryginale, czyli po francusku.
Ja też. Ja też.
I ja zawsze mam a wszyscy śpiewają, nie wiem.
Mam super dar, rośnie zły czar.
A ja w ogóle tego nie znam.
Tak działa moc Miraculum.
A jak jest po angielsku? A jak jest po angielsku?
Nie wiem.
Nie wiem, ja znam po francusku. I w ogóle uwielbiam, jak mówią po francusku Marinette, w ogóle.
Tak. Ja nie lubię właśnie jak mówi Adrien.
A to był Adrien. Jeju, Adrien mi po prostu daje vibe niektórych osób, które znam. Więc Banka, Marysia się zamorduje.
Tak! Dobra, cicho, nie mówcie. Na szczęście wyszła. No więc jeszcze oglądałam, jak byłam troszeczkę starsza, ale dosłownie malutko, to ja wtedy oglądałam seriale z Disney Channel. Na przykład Obóz Kikiwaka albo Jessie.
Co? Nie wiem, co to jest.
Serio? Muszę ci to puścić. To jeszcze oglądałam Casey, nastoletnia agentka. No i w sumie tyle z tego, co pamiętam. Pewnie jeszcze więcej oglądałam, ale już dalej nie pamiętam. Jeszcze oglądałam chyba Blok na cztery łapy. Ale już niestety musimy kończyć, więc do zobaczenia w następnym podcaście i będziemy tam rozmawiać o obozach. To pa!
Pa, pa! Pa!